No zagotuj się, ja chcę mówić. Woda mi się gotuje, sorry. Robimy maraton! Mój kanał niedługo będzie miał 2 lata, co jest niesamowite. Mam prawie 2 lata kanał na YouTubie i pomimo, że prowadziłam content książkowy, nigdy nie zrobiłam maratonu czytelniczego. I to nie będzie zwykły maraton, więc nie bądźcie na mnie źli, że go nigdzie nie ogłaszałam. A ja przeczytałam w tym miesiącu 3 albo 4 książki, nawet nie jestem do końca pewna. To nie jest zadowalający wynik. Mało tego, i tak planowałam dzisiaj skończyć jedną książkę, ale mam zaczęte 3 książki, które jestem naprawdę zmobilizowana, żeby skończyć i naprawdę chciałam je przeczytać. Więc będę na tym maratonie nie tyle jakąś konkretną ilość czasu czytała te konkretne książki, tylko po prostu chcę wszystkie te 3 książki, które mam zaczęte, chcę je skończyć. Ale bardzo chcę wszystkie te 3 książki przeczytać i te 3 książki, o których ja mówię, to Purpurowe Serca, które sobie zaczęłam, które możecie kojarzyć, bo był bardzo niedawno temu był film na Netflixie i z tego co ja wiem, to on dosyć ładne oceny zdobywał. W sensie może nie oceny, bo w oceny się nie zagłębiałam, jeśli chodzi o ten film. Natomiast wiem, że miał sporą oglądalność, więc możecie kojarzyć stąd tę książkę. Film był na podstawie książki, ale książka w Polsce premierę miała po premierze filmu. I ja tę książkę chciałam sobie bardzo przeczytać, zresztą zaczęłam ją już i mam przeczytanych 65 stron i muszę Wam powiedzieć, że bardzo dobrze mi się to czyta, więc bardzo chcę ją sobie dzisiaj skończyć. Cały czas czytam Opowiem o Tobie Gwiazdom, które też bardzo chcę skończyć i na których przeczytałam około 100 stron, przeczytałam Opowiem o Tobie Gwiazdom. I to też jest książka, którą się niesamowicie szybko czyta i co do której jestem tak w 1/3 jakoś już, więc myślę, że nie zajmie mi to bardzo długo, żeby ją dokończyć. Oprócz tego czytam Czarnego Flaminga, który jest pisany wierszem, więc to jest wybitnie szybko będzie się czytało tę książkę, szczególnie, że jest pisana właśnie wierszem i tego tekstu na stronach jest bardzo niewiele. Zresztą jest to też książka, o której widziałam mnóstwo, mnóstwo pozytywnych recenzji i zaczęłam to sobie, ale jestem tak dosłownie z 10 stron może przeczytałam i ją zostawiłam. Ale bardzo chcę ją skończyć, szczególnie właśnie, że jest pisana w dosyć nietuzinkowy sposób, jestem jej bardzo ciekawa. Ponieważ ja teraz jestem sama w domu, jestem w domu rodzinnym w ogóle. Wszyscy gdzieś wybyli na jakieś spotkania kumpelskie, koleżeńskie. Ja imprezę halloweenową już miałam, więc ja w Halloween mogę sobie siedzieć i mogę sobie czytać. I to jest to, co będę robiła, bo bardzo chcę to zrobić, a jutro idziemy na groby, więc dam sobie trochę self-care przez czytanie książek. Jeśli chodzi o tę książkę, którą akurat teraz trzymam w rękach, bo akurat ją będę czytała sobie teraz, to muszę powiedzieć, że dosyć przyjemnie się to czyta. Ja wiem, że tutaj będzie motyw z tą dwójką bohaterów, którzy będą musieli z jakiegoś powodu wziąć ślub, ponieważ ten ślub będzie bardzo korzystny dla obu stron tego układu. Wiemy, że nasza główna bohaterka wyniesie z tego jakieś korzyści materialne, jak możemy się domyślać przynajmniej, bo Bo jest to dziewczyna, która ma sporo długów, szczególnie jakichś takich długów zdrowotnych, bo jest chora, a nie miała ubezpieczenia i ma teraz straszne długi właśnie ze szpitalem. A co do głównego bohatera, to nie wiemy dlaczego, jeszcze przynajmniej nie wiemy. Mogę się domyślać, natomiast jeszcze nie jest powiedziane wprost, czemu on będzie potrzebował tego ślubu. Ale wiemy, że będzie tutaj forced proximity właśnie przez ten ślub i te uczucia, które na początku będą fejkiem, będą nieprawdziwe, prawdopodobnie pod koniec okażą się prawdziwe, więc to jest książka, która mnie intryguje, szczególnie, że to nie jest jakieś takie zestawienie bohaterów, którzy dopełnialiby się w jakimkolwiek sensie. To są postaci, które są skrajnie różne, ale w taki sposób, że raczej ja bym na przykład nie wpadła na to, żeby napisać historię miłosną pomiędzy początkującą piosenkarką i żołnierzem. <laughs> Nie wpadłabym na to, a to jest coś, co jest intrygujące, wydaje się ciekawe, więc będę sobie siedziała i będę sobie czytała tę książkę, także zapraszam na maraton. <laughs> No co ty tam płaczesz? No co? <laughs> Co ty tam robisz? O. Zeta? <laughs> Jaka słodka. Dobrze, leż sobie tam. Możliwe, że tego nie przemyślałam do końca, I teraz nie zrozumcie mnie źle, bo bardzo dobrze czyta mi się ta książka i gdybym mogła, to zarwałabym noc, żeby ją skończyć, ale jestem bardzo zmęczona. To, co mam do powiedzenia o tej książce, to o dziwo, bo naprawdę nie myślałam, że tak mi się spodoba, ale to jest rzecz, którą nad wyraz dobrze się czyta i ona jest bardzo dojrzale napisana i te postaci mają jakieś takie głębie w sobie i oni są bardzo dojrzali w tym, co robią, pomimo że to wszystko, co na razie się dzieje w tej książce, to jest jedno wielkie oszustwo i to, co oni robią, jest bardzo nielegalne, ale bardzo dobrze mi się to czyta póki co i to, co teraz się dzieje, jest paskudnie intrygujące i chcę to dokończyć, ale naprawdę nie przemyślałam tego, co ja teraz robię, a jutro jest święto. Więc no, nieprzemyślana była ta decyzja z tym maratonem, więc myślę, że dokończę to jutro po prostu, bo jest już 12:30, a ja tak naprawdę spałam poprzedniej nocy jakieś 4 godziny i jestem niesamowicie zmęczona, plus muszę wstać rano, bo jedziemy palić znicze i po prostu muszę trochę snu, <laughs> więc muszę zaczerpnąć trochę snu, muszę trochę odpocząć, jestem strasznie zmęczona, okropnie nie mam siły po prostu na nic, więc tę książkę, pomimo że bardzo dobrze mi się czyta i bardzo chciałabym zerwać noc, żeby ją skończyć, bo naprawdę świetnie mi się płynie przez tę historię, to jednak zostawiam ją na jutro, tak jak wszystkie inne książki, które miałam teraz czytać, tak naprawdę czytałam tylko to, więc jest 12:30, ja jestem strasznie zmęczona. Przeczytałam, jestem już za połową tej książki, zostało mi jakieś 150 stron, coś takiego, 170 może, coś w tym stylu, więc no zostawiam sobie to na jutro i to dokończę jutro, jak tylko będę miała chwilę luzu i spokoju, także wtedy sobie do tego wrócę, a na razie idę spać. Także was zostawiam, idę spać, dobranoc.
Wstałam i zaraz zrobię update, który miałam zrobić od razu po wstaniu, bo wczoraj w nocy nie miałam totalnie... Nie mogłam poskładać myśli na tyle logicznie, żeby zrobić jakiś update z tym, co przeczytałam, więc wstałam teraz <laughs> i zaraz zrobię ten update, ale okropnie mam ochotę na coś słodkiego, więc najpierw jadę kupić sobie coś do jedzenia dobrego. <laughs> I wrócę i robię update. Bardzo korzystam z tego, że jest na tyle wcześnie, że nie ma nikogo na ulicy. To znaczy jest późno, ale wszyscy już pojechali do pracy, dzieci są jeszcze w szkołach, więc teraz jadę na te zakupy, żebym nie musiała się z nikim męczyć. <laughs> Jestem z update'em czytelniczym, bo słuchajcie, zrobiłam dużo rzeczy, a dzisiaj, teraz po południu będę kończyła to, co mam jeszcze nieskończone, ponieważ jeszcze są nieskończone rzeczy, ale nie zajmie mi to długo, naprawdę. Zwlekło się to, miało to trwać krócej, <laughs> ale rozwlekło się o dodatkowe kilka godzin. Mam nadzieję, że nie jesteście mną zawiedzeni. Ja nie jestem w stanie czytać, kiedy jestem zmęczona. Więc tak, zaczniemy sobie od książki, którą przeczytałam już do końca i jest to Czarny Flaming, którego praktycznie od deski do deski musiałam przeczytać w całości, bo miałam przeczytane jakieś, nie wiem, 25 stron chyba. I powiem Wam, że jest to książka, która zdecydowanie jest jakaś i ma jakiś swój konkretny styl. Jest to książka pisana, powiedzmy, wierszem takim białym, bo on się nie rymuje, przynajmniej w polskiej wersji, nie wiem, jak to wygląda w oryginale. Muszę powiedzieć, że jest bardzo prosta ta historia właśnie ze względu na to, że tego tekstu jest mniej niż w normalnej książce, ale ten tekst uderza mocno i pomimo, że jest tutaj mało tej fabuły i chociaż nie wiem w sumie, czy jest mało tej fabuły, jest jej dosyć sporo, jak na książkę wierszowaną. Mamy tutaj naszego głównego bohatera, który ma na imię Michael i który przeżywa swoje życie od najmłodszych lat do lat takich wczesno dorosłych, bo on jest na końcu tej książki w koledżu, czyli na studiach. I to jest taka bardzo prosta historia, ale jednak przemawia do człowieka. Czy można powiedzieć, że to jest coming of age? Ja bym powiedziała, że w pewnym sensie na pewno.
Ale to nie jest książka, która ma być coming of age. To jest przede wszystkim książka o odkrywaniu siebie, o akceptowaniu siebie. To jest książka o znajdywaniu swoich jakichś takich społeczności, o znajdowaniu ludzi, którzy są podobni do ciebie. To jest książka o czuciu się przynależnym do jakiejś grupy, bo tutaj jest bardzo mocno podkreślane w tej książce to, że każdy człowiek chciałby być wśród ludzi, którzy są podobni do niego, żeby czuć się jak najbardziej akceptowanym i jak najbardziej przynależnym. I ten nasz główny bohater właśnie ma problem z tym, ponieważ czuje się niewystarczająco queer, czuje się niewystarczająco czarny, niewystarczająco biały, ponieważ jego matka jest chyba Cypryjką, a ojciec Jamajczykiem, tak mi się wydaje. Powinien należeć do obu tych grup społecznych, to on nie czuje się w pełni w żadnej z tych grup i nie czuje się też pomiędzy. W ogóle ta jego historia z tym dorastaniem jest bardzo intrygująca pod takim względem, że przewija się tam bardzo dużo imion i pokazywane jest to, jak ludzie się zmieniają, i pokazywane jest to, jak pewni ludzie potrzebni nam są na pewnych etapach naszego życia, a później nie są już aż tak potrzebni. To znaczy wpływają owszem na nasz rozwój, wpływają na nasze osobowości, ale to nie jest człowiek, który zostanie z nami do końca naszego życia. Tak aktywnie zostanie z nami. I bardzo dużo tych takich pierwszych postaci, które się tutaj pojawiają, kiedy on jest małym dzieckiem, oni później nie wracają. Oni potrzebni są naszemu bohaterowi na początku jego życia i oni są wtedy aktywni i oni są mu wtedy potrzebni, ale kiedy on dorasta i idzie w jakieś nowe środowisko, to te postaci nie wracają. I to jest bardzo, myślę, prawdziwe, bo są tacy ludzie w naszym życiu, którzy byli dla nas istotni gdzieś kiedyś, lata temu, a teraz już nie są. Bardzo podoba mi się, że to nie jest książka gdzieś tam o znajdowaniu jakichś swoich własnych przynależności i tak dalej. To jest książka o znajdowaniu siebie, o znajdowaniu tego, kim się jest naprawdę, tego, kim chce się być i co chce się dawać światu i co chce się robić dla świata. I myślę, że to jest bardzo dobra książka. Osobiście ten jej wierszowany sposób napisania nie specjalnie się podobał, ale ja doceniam bardzo to, w jaki sposób jest napisana. I pomimo, że no, to nie jest taki mój styl, to muszę przyznać, że jest jakiś i jest przyjemny i to płynie się przez tę książkę, bardzo szybko się ją czyta. I teraz dalej, <clears throat> jeśli chodzi o Purpurowe Serca, które ciągle czytam, to zostało mi dosłownie, sama końcóweczka mi została i stwierdziłam, że nagram teraz ten update i wrócę z takimi końcowymi myślami po prostu po tej końcówce. Ale na razie chciałabym powiedzieć o tej książce, że mnie bardzo miło zaskoczyła i mega przyjemnie mi się ją czyta, więc jeżeli zastanawiacie się, czy styl pisania jest bardziej mój w tej książce, czy w Czarnym Flamingu, to w tej zdecydowanie bardziej jest to mój styl pisania. Na razie dałabym jej czwórkę, 4 na 5.
Bo to jest naprawdę spoko, spoko, spoko książka i bardzo mnie zaskoczyła pod takim względem, że tu jest niewiele romansu w romansie. Te postaci są do siebie bardziej bliskie, ale w takim sensie może opieki nad drugą osobą, takim dotrzymywaniu komuś towarzystwa, bo oni sobie dotrzymują towarzystwa w ciężkich chwilach, oni są dla siebie, kiedy są potrzebni dla siebie nawzajem. I pomimo, że ta ich relacja wychodzi z chęci oszukania państwa poniekąd, to oni są dla siebie i oni pomagają sobie nawzajem i oni są wsparciem dla siebie. I tutaj tego romansu jest naprawdę niewiele, więc jeżeli uwielbiacie jakieś takie słodziutkie romansiki, gdzie te postaci są dla siebie miłe, uprzejme cały czas, to tutaj tego nie znajdziecie, pomimo tego, że te postaci lubią się ze sobą i w pewnym etapie książki już tam odrzucają tę niechęć, którą mają do siebie nawzajem na początku, to oni nie są dla siebie ciągle mili, oni się kłócą non-stop, oni mają jakieś takie swoje spory ze względu na to, że mamy tutaj dziewczynę, która jest zdołowana przez to, że wykryto u niej chorobę, na którą jej nie stać, żeby ją mieć. Ona ma tutaj wykrytą cukrzycę i wszystkie jakieś rachunki, jakieś leki, wszystko, co jest jej potrzebne na to, żeby przeżyć i jeszcze do tego jakieś zdrowe odżywianie i tak dalej. To wszystko wpływa bardzo na jej psychikę i na to, że martwi się o pieniądze, bo bycie chorym w Stanach nie jest łatwe. No i mamy tego żołnierza, który wraca z wojny i jest straumatyzowany i nie może spać po nocach, myśli cały czas o tym, co widział na tej wojnie, myśli cały czas o tym Afganistanie, ma jakieś problemy później też i to są dwie postaci, które nie potrafią się ze sobą dogadać, ponieważ oni oboje mają swoje problemy i oni oboje próbują zrozumieć tę drugą stronę, ale to nie jest łatwe, kiedy ta druga strona jest po prostu niemiła i nie daje się otworzyć na tę chęć pomocy. Ale to jest bardzo dojrzała książka, czego się nie spodziewałam osobiście. Nie spodziewałam się tego, że to będzie dojrzałe, <clears throat> a jest bardzo dojrzałe. Dorośli ludzie, którzy irytują się na siebie nawzajem za to, że druga osoba nie dopuszcza ich do siebie po prostu. I myślę, że bardzo dużo osób by płakało. Także no słuchajcie, podoba mi się bardzo, bardzo lubię te dwie postaci. Także dobrze, słuchajcie, ja biorę się za czytanie końcówki tej książki i później wrócę do Was z moimi przemyśleniami końcowymi. No i muszę jeszcze przeczytać do końca Opowiem o tobie gwiazdom, którego w ogóle nie ruszyłam jeszcze. Została końcówka.
Jestem z ostatecznym update'em i przyznaję otwarcie, że poddałam się w trakcie. To znaczy, wydaje mi się, że tak czy inaczej ładnie mi poszło, natomiast ja jestem wykończona. I zastanawiacie się, Ola, czym ty jesteś wykończona? Czym ty jesteś wykończona? I ja zadaję sobie to samo pytanie, bo nie wiem, czym jestem wykończona. Jestem po prostu zmęczona, nie mam na nic siły. Najchętniej spałabym całymi dniami. Łapie mnie po prostu depresja sezonowa, tak mi się wydaje. I miałam dosłownie tak samo w zeszłym roku, więc myślę, że grudzień będzie dla mnie śmiertelnie okropny. Więc przyznaję Wam się szczerze, że nie skończyłam wszystkich tych książek. Zostawiam to tak, jak jest. Po prostu chciałabym Wam puścić ten film jak najszybciej. Dodatkowo fakt, że jestem zmęczona i nie mam siły siedzieć i czytać cały czas. Dodatkowo dobija mnie fakt, że wyszedł drugi sezon Young Royals wczoraj i bardzo chcę go zobaczyć, więc zostawiam ostatnią książkę na rzecz obejrzenia drugiego sezonu Young Royals. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale nie będę nad nią siedzieć i zmuszać się do tego, żeby ją czytać. Myślałam, że będzie to o wiele przyjemniejsze niż jest, natomiast o ile jest to spoko książka, to nie czuję takiej ogromnej przyjemności z czytania tej książki. Na szybko podsumujemy sobie te moje ostatnie kilka dni czytania książek. Były 2 dni w sumie, <laughs> nie wiem, czemu powiedziałam kilka, to były 2 dni. Czytałam całego Czarnego Flaminga. I jest to bardzo przyjemna młodzieżówka i jest to bardzo przyjemna coming of age, można powiedzieć, książka o dorastaniu, o znajdywaniu siebie, o znajdowaniu jakichś takich swoich własnych ja, o jakichś takich swoich alter ego, o tym, żeby być sobą przede wszystkim i nawet jeśli nie wpisujemy się w ramy jakichś konkretnych definicji jakiegoś konkretnego słowa, to najważniejsze być sobą. Także Czarnego Flaminga, jeśli nie czytaliście, to polecam bardzo serdecznie. Skończyłam Purpurowe Serca i muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podobała ta książka, natomiast nie powiedziałabym o niej, że ona nie ma swoich problemów, bo ona ma swoje problemy. Mi się bardzo podobała i ja odczytuję ją na jakieś takie swoje sposoby, natomiast widziałam, że ona nie została jakoś specjalnie ciepło przyjęta za granicą na przykład. Nasz główny bohater jest wojskowym, on jest szeregowym w wojsku i on jeździ na wojnę i on jest w tym Afganistanie i są te rozdziały, kiedy on jest w tym Afganistanie. I nawet nasza główna bohaterka wypomina mu to, że on jest w tym wojsku i że on Walczy z tymi ludźmi i tutaj nie mamy jakiegoś takiego otwartego popierania wojny ani wojska. Natomiast podprogowo można by to było interpretować w ten sposób. Ja tego tak nie interpretuję. Ja uważam, że ten nasz główny bohater, on ma swoje problemy i tutaj jest często poruszane to, że on jest narkomanem, który stara się wyjść z nałogu. I fakt tego, że on jest w tym wojsku, jest tłumaczony w tej książce raczej w sposób taki, że on nie ma gdzie się podziać. Cała jego rodzina odwróciła się do niego plecami, przestali dawać mu już kolejne szanse, on nie ma co ze sobą zrobić, więc pomysł, na jaki wpada, to to, że wojsko go przyjmie po prostu. Jakichś jego konkretnych opinii ani o wojsku, ani o wojnie, ani o Afganistanie nie dostajemy w tej książce, więc nie wiemy, jakie on ma opinie. Wiemy natomiast tyle, że jest narkomanem, który próbuje wyjść z nałogu i który znalazł nowy dom w wojsku. Znalazł tam pracę, znalazł tam dach nad głową, ma co ze sobą począć, tam rygor, musi tam ćwiczyć i to jest dla niego coś, co bardzo mu się przydaje w tym, jak on sobie radzi z tym swoim nałogiem. To znaczy ma takie odgórne ćwiczenia nałożone, że on musi biegać, on musi ćwiczyć, on musi brać udział w jakichś aktywnościach. No i nie może brać narkotyków przede wszystkim w wojsku, więc ja interpretuję to w taki sposób, że to jest taka jego ucieczka od tej swojej poprzedniej codzienności. Także ja tego nie interpretowałam jako laurkę wojnie czy wojsku. Nie uważam, że to jest jakaś specjalna laurka, czy jakieś specjalne wypiększanie tego, co dzieje się w tej książce, bo myślę, że nie taki był zamysł i to też nie wyszło w taki sposób. A co do reszty, to tak jak mówiłam, ta książka jest bardzo dojrzała. To jest o dwójce dorosłych ludzi, którzy pomimo, że początkowo chcą oszukać swój kraj i oszukać system, to w pewnym momencie znajdują się w takiej sytuacji, że po prostu są zmuszeni do tego, żeby spędzać ze sobą czas i są zmuszeni do tego, żeby oglądać gdzieś swoje słabości nawzajem i to ich bardzo do siebie zbliża i oni często są na siebie zirytowani przez to, że nie chcą mówić o pewnych rzeczach, że pewne rzeczy są nazbyt intymne, żeby po prostu komuś mówić o swoich problemach, albo tak jak w przypadku głównego bohatera, on jest mocno straumatyzowany i on nie chce pewnych rzeczy mówić na głos, a nasza główna bohaterka nie wie do końca, co on takiego przeżył, więc ona się irytuje, że ona nie wie, dlaczego on na nią warczy cały czas, że ona nie wie, dlaczego on jest dla niej niemiły. I te konflikty wynikają faktycznie z jakiegoś takiego konkretnego powodu i one nie są czarno-białe, one są zawsze w jakichś takich odcieniach szarości i te postaci Bardzo długo im zajmuje poznanie się faktyczne i jeszcze dłużej zajmuje im jakieś obdarzenie siebie nawzajem uczuciami, pomimo tego, że oni od samych pierwszych stron praktycznie są zmuszeni udawać, że są razem. Oni muszą być mili dla siebie nawzajem, ale oni nie mają tych takich ciepłych przemyśleń o sobie nawzajem do takiego późniejszego momentu w tej książce, bo pomimo jeśli mają wcześniej już jakieś takie miłe rzeczy do powiedzenia o sobie nawzajem, to to nigdy nie jest na zasadzie, że o, lubię faktycznie tę osobę. To jest zawsze na zasadzie, że o, nawet jeśli jestem zmuszona do tego, żeby robić to i to z tą osobą, to przynajmniej nie jest aż tak zły. Bardzo podoba mi się też zakończenie tej książki, mega dobrze się na niej bawiłam i przez to naprawdę się płynie. To jest książka, którą się bardzo łatwo i przyjemnie czyta. Nawet pomimo tego, jak dużo jest tutaj takiej ciężkości i naprawdę można popłakać na tej książce. To jest w niej dużo takiego ciepła też, jest w niej dużo takiej nadziei. No i to jest przyjemna rzecz, nawet pomimo tego, jak dużo tutaj jest traumy i jakichś takich ciężkich tematów. No i co do tej ostatniej książki, której nie skończyłam, ale jestem w połowie. Jestem w połowie, Opowiem o tobie gwiazdom. I jeśli chodzi o tę książkę, to ona jest w porządku, także nie odbierzcie tego źle. Ona jest w porządku i ta historia, myślę, że będzie taka bardzo taka przyjemna. Nie będzie to nic, co jakoś szczególnie zapadnie mi w pamięć, ale będzie to spoko książka, ja na pewno nie będę na nią jakoś mega wściekła. Aczkolwiek ona nie jest napisana w taki mój sposób, to znaczy czasami zacinam się na tych momentach i zastanawiam się, czy nie dałoby się tego inaczej napisać w jakiś taki łatwiejszy i na pewno przyjemniejszy do przyswojenia sposób. Także miejscami trochę czuć, że jest to debiut. Mi to osobiście jakoś strasznie nie przeszkadza, natomiast prowadzenie tej historii, o ile ono jest urocze i przyjemne, to ja się zacinam trochę na tym. I kiedy już czytam, to nie jest to wcale trudne do przebrnięcia, natomiast kiedy odkładam tę książkę, to nie mam zbytniej ochoty wracać do niej. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Także pomimo, że jest krótka i ja ją raczej szybko przeczytam, to zostawiam ją sobie na później, bo mam teraz ogromną ochotę na to, żeby sobie obejrzeć drugi sezon Young Royals, szczególnie, że mam same spoilery na TikToku i naprawdę bronię się rękami i nogami, żeby nic nie obejrzeć z żadnych tych spoilerów i naprawdę jeszcze nic nie widziałam. Nie widziałam jeszcze żadnego spoileru, a wyskoczyło mi tyle filmów na TikToku o drugim sezonie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Ja lecę oglądać drugi sezon Young Royals, bo jeszcze jeden dzień i faktycznie sobie coś zaspoileruję. Tak jak zawsze zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego TikToka, na mojego TV Time, wszędzie, wszędzie, wszędzie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i widzimy się w kolejnym. Cześć!
I don't mind if you stay by my side, never let go. I don't mind if you stay all the time, never let go.